Donald Trump, zapytany o to, czy użyje siły wobec Kanady i Grenlandii, odpowiedział, że wobec Kanady użyje tylko presji ekonomicznej, ale jeśli chodzi o Grenlandię, to tego nie wyklucza. Grenlandia to terytorium zwierzchne Danii, członka Unii Europejskiej. No ale sama Grenlandia w Unii Europejskiej nie jest. Natomiast jest w NATO. I w związku z tym dwa pytania do Państwa. Pierwsze. Czy jeśli Grenlandia rzeczywiście zostanie zaatakowana przez USA Donalda Trumpa, to trzeba będzie zastosować artykuł 5 NATO? I drugie, gdyby tak się rzeczywiście jednak stało, że USA Trumpa zaatakowałyby Grenlandię, to po czyjej stronie opowiedzą się Polacy? Po stronie USA Donalda Trumpa, po stronie Europy, Unii Europejskiej albo jednego z członków Unii Europejskiej? Podzielą się po połowie? Takie pytanie, uważacie Państwo, jest skandalem? Żadne z powyższych. Dziękuję bardzo.